Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony TuKiP i dziś zagramy sobie, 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 sobie zagramy w Smite'a. Um, a, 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 jak widzicie, jest tu, znaczy nie widzicie, ale zaraz się dowiecie, jest, są z nami e, dwóch takich ciulów. Deki!
Tak, to ja!
Venom!
Ja!
Siema!
Siema.
No i gramy sobie trzy v trzy i ja nie wiem, kogo sobie wziąć, bo, bo nie wiem.
Jesteś pizda. Nie zawodnik.
Nie mogę Kukulkana, no ale sobie wypożyczyć lol.
Deki. Ty miałeś brać Hadesa.
To gry Ra. A co zagram tym?
No spoko.
A widzisz, kurwa, stać mnie.
A wiecie co? Wezmę sobie Ra. Czemu? Bo mogę.
Bo jest dobry, bo i bierz go.
Bo będziesz nas leczył. <laughs>
No.
Bynajmniej coś będę robił w tej grze. <laughs>
Atena, Thor i Nate. U nich.
W sumie dwa tanki i jeden A D C, więc...
To jest Thor, to jest off-tank tak zwany. Tanker z damage'em.
Co jest? No tak. No to jest wojownik og- ogólnie. Ty też jesteś wojownikiem.
Wiesz tym, że mogę zamienić się w dzika?
Tyryryryryry. Dzika, wilk, kurwa, orła i panterę.
Tak jest.
Taki udr.
Nie dzik, tylko to jest bawół. To jest bawół.
Mówię, że jest to dzik, kurwa, bo jest dziki. Dobry dzik.
<laughs> Dzik jest dziki, dzik jest zły.
Dziki. Dzik ma bardzo ostre kły. Co spotyka?
Dzika, tego prąd nie tyka.
Jeden, dwa, trzy, leci. Jak ja dawno ranie grałem, o Jezu. A co, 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 coś mi się dzieje?
Byk! Nie, nie mogę zamienić w byka, kurwa, to jest ten. Jakiś bawół, kurwa, byk.
No mówiłem bawół!
Dla mnie to jest dzik.
Jesteś pojebany.
Ciągnij pałę.
<clears throat> Grozisz mi?
Ostrzegam.
Jaka ja mam w ogóle pasywkę na Ra? Za każdym razem, gdy Ra korzysta z umiejętności, jego szybkość ruchu wzrasta. Na chuj mi szybkość ruchu, kurwa.
Żeś mógł się szybciej spierdalać.
Ja jebie. Żeby mógł się szybciej spierdalać.
Tak właśnie.
Tak.
Rozumiem.
A ty co skaczesz jak ta małpa?
Pewnie, pewnie tym Ra nic nie będę trafiał. Ach, chuj.
Co skaczesz jak ta małpa?
Jebnąć cię słońcem?
Dawaj, jebnę cię księżycem.
Jebnąć ci pało?
No, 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 no. A, bo lecą na nas.
Paczek, paczek jebnę im pałko, nie? Patrz. O, chyba ta na nie ogarnia. Ojej, oj.
Co? Co mówiłeś? Kurwa.
Patrz. <laughs>
Już? Tak. A gdzie jest ich trzeci?
Awki.
Gdzie jest Thor?
Awki, awki.
Rozumiem. Jest Thor. Idzie.
Przyszedł.
Przecież ta Atena już pada. Gdybym miał teraz ulta Nate, ja jebie.
Zobaczysz potem.
Jaki ma Sun Wukong ult?
Pokażę ci potem.
Ja nie pamiętam.
Ja mogę ostro spierdalać, nie?
No na tym y, orzełku.
Mm.
Ja nie słyszę od ciebie.
Zajebała mi życie, co za szmata.
Opłaca się ten item robić, co ty zawsze składasz? Że coś tam... Y, atak i kradzież życia i się stakuje?
No raczej.
Co? No, dobre jest kradzież życia na A D C K.
Pomocy?
Dobrze.
Ja bakam.
Co?
Po co?
Bakam.
Co bakasz?
Nie mam many.
Aha. A baka, da, okej, okej, rozumiem.
Bakam, bakam, bakam.
Ale się kurwa, no pali czy tu? Rozjebałeś ją, brawo.
Wiem.
Ja myślałem, że to ja, ale chuj, dobra.
No chłopaki, może pierwsza gra z dziesięciu, którą wygramy.
<laughs> Jakie dziesięciu, to nasza druga, więc nie pierdol.
Ciu.
Ogólnie tak, pierwszą mieliśmy, ale ja zlamiłem.
Ale...
Wszystko, jak
Ta, dobrze, przyznaj się przynajmniej tyle.
<laughs> Ogólnie tą też pewnie zlamię, ale chuj jebać.
Wal tureta w takich momentach, a nie tego.
<laughs>
Luz. Ja mam dzika z ulta.
No maździk, on stunuje wszystkich wokół. Znaczy podbiega do różnego, do kampa i stunuje, wiesz o co chodzi?
Kurwa, no chuj blać.
Nie, nie wiem. Przecież wiem, wiem.
A tą pałą jak jebniesz?
Ostro człowieku. Z pierdolnięciem ci powiem.
<laughs>
Kurwa, przyciągła mnie. Jakim chujem? Dobijcie dwa kile.
O jest, mam kilo. Fajnie.
Kurwa, chciałem tego dobić.
Da się włączyć jakoś
Kolejny.
O, gzy.
automatyczne?
Kupywanie na początku gry, jak wybierasz postać.
Tak.
Ja podleczę cię, stój tu. Ja się cofnę, okej?
No okej.
Okej. Zero many i trzy koła mam, więc.
Piłem warda jednego.
<clears throat> Ogólnie kupiłbym sobie... Ale nie, to chuj jebać. Muszę sobie zmienić ustawienie, co mam mi kupywać zawsze na start, bo...
Ja też.
Bo na pewno na start mi ma kupić zawsze medytację. To jest dobre, przydatne i w ogóle fajne. O, skąd on się wziął? Jebany.
A żem trafił!
Kurwa, nie trafiłem mu z pały.
O Jezus się, to było słabe.
No ty mnie trafiłeś, kurwa, ze skilla.
Ale trafiłem kogoś innego. <laughs> Czekaj, podleczę. Ale chuj, wracasz.
<laughs>
Ultuję. W nas.
O, Tor, akurat wrócę. O kurwa. Jednak nie. Człowieku, pół sekundki, dosłownie.
Au! Au! <laughs> Dobra, to było słabe. Ale Temis, jebnij go.
Bij minionki.
Ciekawe czym.
Dobra, chuj tam. Damy radę.
Idę.
Jak to opuściłem kolejkę meczową? Lol, co to jest? Coś mi wyskoczyło, powiadomienie, opuściłeś kolejkę meczową.
Mi pisało, że Deki opuścił.
Deki, halo? Deki? Przecież on kurwa lata tu jak debil.
Taki żarcik, kurwa.
Aha, co za typ.
<laughs> Jaki jest.
Bij mi, bij tureta. Ale krytyk wszedł.
Oho.
Tego skilla to zostaw na minionki, ci proszę.
Spokojnie, ten skill, tym, tym też ładnie można trafiać i widzisz, jak debile stoją w tym. Ach.
Moja pała wszystko zabija.
Twoja pała wszystkich zabija.
<laughs>
<laughs> Fajno, masz pałę.
Wiem, chciałeś dotknąć tej pały?
Nie, boję się.
Nie bój się, on mnie gryzie.
On?
Ale, ale ty możesz pogryźć jak chcesz.
Jeszcze cię zabiję.
<laughs> Ja cię pojebała, dziewczynko.
<laughs>
trzy, dwa, jeden, zero.
No. Tak ma być.
Dobra.
Many nie mam.
No, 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 no.
Pomóżcie mi zrobić reda.
Po co ci red?
To ja idę. Ja idę, chodź.
Gdzie idziesz?
No chodź, tylko reda.
O, idę.
Ja mam tu pilnować, te?
Idę, małpo.
Dobra.
Dekuś.
Ja nie będę puszować teraz. Czekaj. Czekaj. Dobra, dawaj.
<laughs> Jak kurwa, co, jak to wygląda?
Odsuń się.
Co?
Ja pierdolę.
Że co?
Tak się zaczęliśmy tak kurwa bawić, ty. Ja jebo.
Podać, plecy masz.
Ja jebo. A żem to zjebał.
Ja per... A nie. No i co? Co on robi? Nagrywasz to?
Kurwa, many nie mam, zapomniałem się. Ucieknę, ucieknę, nie bój się. O, o, żyję.
Aj. A żem zjebał. Ja tym ultem kurwa nie umiem trafiać tego ra.
Ja wybiegłem, bo myślałem, że mam full manę.
Naprawdę.
Bakam.
No, ha. Wszyscy cofnęli, a ja sobie stoję bez many, fajnie. Jako, jako A P mam stać bez many.
No to ty bakaj. Bakaj.
Tak, stój.
Szybko bakaj.
Tak, okej.
Już idę.
Dobra. No ładuj się, manko, ładuj. Ładuj się. Dzięki.
<clears throat> Um, idę po blue jak coś.
Trzymaj dystans, dystans trzymaj.
A ja idę po blue, stójcie tam. A ty, Wenus, ty, ty z daleka jak najbardziej staraj się.
Wenus.
Wenus.
Wiem, wiem.
No wiecie, co mi chodzi.
Nie.
No ten, Venom, o. <laughs> Ja?
Plecy, plecy.
Widzę, widzę.
A idę tam do was. Wezmę ich od dupy strony.
Nie, lepiej nie.
Dlaczego?
Bo mają full H P. Ja nie mam many do H P. W tym fightu, także...
Ale żeś przeciął go. Dobry ten raz.
Dobra, bakam.
Bakę.
Pierdalam cukierki z, z multimedii. Czaisz to?
Co?
Pierdalam cukierki, cukierki z multimedii.
Z multimedii?
Mhm.
Okej. Dobij go.
No nie, nie wierzysz?
Ulta puść, ulta puść.
Czym? Ult jest na krótki dystans.
Wzmocnij się naszą energią.
Nie jest aż tak. Aj, mogłeś go dobić, tego Tora. A chuj, dobra.
Ale spały i wyjebałem ty.
Wyjebać ci z mojej pały.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Jeszcze ani razu ulta nie użyłem, bo nie było takiej, nie było okazji.
Ale co ten twój ult robi? Ja użyłem ze trzy razy i ani razu nie trafiłem.
Zaraz ci pokażę.
O, z wszystkich nas zestunowała.
Pomocy.
Sami kurwa kradniesz H P, co to ma być?
O.
Wypraszam sobie.
Przeżyję.
Orient!
A Thor.
Używa ulta. Bakaj, bakaj, bakaj. Do ciebie. Stój tu, stój tu, Venom!
Feniks.
A nie trafił ultem.
By kurwa musiał być masterem, aby we mnie trafić.
Dobrze.
Kurwa. Ale mi kradniesz, skurwysynu.
No bije po prostu.
Kradniesz, kurwa.
Sam kradniesz.
Się przyznał, że kradniesz.
Kradniesz jak cygan na bazarze.
<laughs> Przydałaby mi się szybsza regeneracja skilli.
Patrz, patrz jak go teraz łapię, nie?
No to łapią. No bieraj ją.
Cześć.
No gdzie te bieranie jej? Podajcie się jak chcecie. Pozwalam wam.
Kurwa, jest spały wyje, pa, niech podejdzie. Widziałeś?
<laughs> Haha, dobrze.
Cofam.
Mówiłem, że ten dzik ładnie stunuje? Nawet wie, że zacznie napierdalać.
No.
A pierwszy raz kurwa w tej grze trafiłem ultem. To jest w ogóle sukces.
Ty, serio?
No. Jak tam Dekiego uratowałem, bo nie dawał sobie chłopak rady.
W tym meczu czy w tej grze ogółem?
W tym meczu.
A dodatek dowciapny.
<laughs> Gdzie tamci?
Nie wiem, właśnie może na boki.
Lepiej tak za bardzo. O, idzie pałąk nasz.
Pałąk.
<laughs> Ja bym się cofnął chętnie. Mogę się cofnąć?
No
No okej.
Dzięki.
jasne.
Pozwalam ci dzisiaj.
Nie mów dzięki, weź do ręki, sprawdź czy miękki.
A, to się cofnąłem.
Staram się jakoś kurwa zbloczyć, ale...
Tyryryryry. <clears throat> Nie tak źle nam to chyba idzie, co?
Co on odwala?
Ale co?
Nie on.
A kto?
Ten nob.
Jaki no?
Ładnie. Ładnie.
Kurwa, nie to dodałem, ja pierdolę. A ta Nate dalej stoi. Już nie na długo, kurwa. Dobiją ktoś. Dobrze.
Kurwa mać.
Już.
Puszujemy.
Chujozo.
Za wolno, kolego.
<clears throat> Puszujemy dalej.
Wrócę sobie. Nie.
No puszujemy, chłopie, jak najszybciej, jak najwięcej.
No, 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 ja już biegnę.
Dobra, dobra.
Okej, teraz to mam itema, jak zakurwię to. Później ostatni item i full build.
<clears throat> No jeszcze zostało półtora itema.
Półtorej.
<laughs> No jeden i pół.
To za przelicznik, kurwa.
A jak?
Ała.
Nie biegnij tyłem. Bo się wyjebiesz.
Nie, ja zawsze biegnę biłem, ty, biłem.
Bo się wyjebiesz.
Zawsze biegnę tyłem, żeby jebać skille jeszcze.
Ale mnie pizgnął.
A! Dostał ze ulta. Dobrze, teraz to przypuszujemy.
Kurwa mać.
Czekamy na minionki.
Nie patrzyłem na H P, ale coś mnie pizgło.
Pewnie ja ci pało wyjebałem.
Da tu się jakoś sprawdzić?
Czekaj, bo ostatni minion bije cię, wierzę. To. Lecz się.
Mhm. Najwięcej damage'a mi zadała ta pierdolona Atena.
Ona ma zero damage'a praktycznie. To jest tank.
No jak, a co? Co mi zadał Thor i Nate?
Atena.
Nic.
No właśnie Nate ci zabrała.
No zabiła, dobiła. I pisze, że przez, przez backflipa.
O, robakni.
Backflipa? <laughs>
sto czterdzieści siedem.
Ale lag. O, o. Oluluoju.
Ale co?
Idę. Idę, idę do was.
Oho!
Plecy, plecy.
Widzę.
Idę do was. Będzie rozpierdol.
Wziąłeś go z moich pleców? To ja się cofnę.
Nie ma go.
<clears throat> On ultuje na mnie. Zdążyłem się cofnąć. A kolorowy gaj zaraz padnie, widzę. Padłeś.
Właśnie, już padłem. No dobrze, jeden za jeden przynajmniej.
Ej, kogo tam w tle słychać?
Mojego rzucaka.
Ej, ty już dwa razy padłeś. Nie żeby coś.
Jakiś problem?
<laughs> Nie, nie, nie.
No.
O kur...
Spokojnie.
Ulecz. O, to twoje.
No to moje, tu jest... Ja jestem jako jedyny raz.
Jeszcze raz je postaw.
No nie mogę tak cały czas tego stawiać. Bez przesady. Teraz muszę uważać na Nate, bo się na mnie skupi.
Co?
No nie mogę jeszcze, Boże, mam takie coś...
Postaw jeszcze raz.
Jak czekanie na skille, no.
O.
No ej, nagrywam, dzięki mamo. No nagrywam.
<laughs>
Nie mogę zatrzymać, no.
To się nie zapisuje, powiedz.
<laughs>
Mamo, to nie da, to, to nie da się zapisać.
Zaraz, co ty chcesz?
Masz mi coś zobaczyć.
No zaraz zobaczę. Jeje. Ej, wlazło prosto w ten laser.
Padam.
Serio?
Żartuję.
Aj, jak? A, gdzie?
Aj, już strzał le.
Dostał spały.
Puszujemy. Puszujemy, puszujemy. Kurwa, znowu zmarnowałem ulta, chuj. Miałem mnie hejtować. No ja się tak jebać.
Będę cię jebać właśnie.
We śnie?
Nie.
No, tak o...
Ty, ja go stąd strzelam.
Ej, leci Atena, Atena, ej, halo.
Nie, nie, nie strzelasz go. Nie strzelasz go stąd.
Autoatakami nie strzelasz, ale skillami owszem.
Ale kryty ładne wchodzą.
<clears throat> Z drugiej strony.
Dobra, ja spierdolę sobie, ale czy wy spierdolicie, to ja nie wiem.
Ja też sobie dam radę. No. <laughs> No.
No.
Wstyd. Wstyd.
Przyjemy to czy jak? O, Thor mi tu wleciał.
O, o. Pomocy.
Oślepiłem go. Gdzie on jest?
Wiecie co wam powiem?
Siedzi na tobie.
Nie wiem, co nam powiesz. Kurwa, musi tak bekać świnia jebana, ja pierdolę. Świnia jak chuj, ty.
<laughs> Jaka agresja, kurwa. A się wbijamy w nich?
Ki. Ta.
To patrz.
Kurwa, no!
Używam byka.
<laughs>
osiem jeden tuki.
Nie mam many w ogóle. A co ona mi robi?
Nie padaj. Uciekaj.
Ja się cofnę.
Kurwa.
Dwa.
Artemis, kurwa, widzę, zabija.
Dobra.
Przypuszujcie tam.
Tak, no.
Już nikogo tam nie ma, leżą wszyscy.
Na dwa hity ich ściągłem skrytem.
Ty, Artemis, kurwa, kradziej taki, że w chuj. Zabrał na wszystkie fragi.
Thor.
<laughs> Przypuszujecie to czy nie?
Ale mi ten tytan mi wyjebał. Kurwa, weź go zabierz, padam.
Nie przypuszujecie, dobra.
Okej, okay. Win, win.
Kto wygrał? Ja wygrałem.
Dobra, teraz pożegnanie. Deki, pożegnaj się.
Pożegnuję się.
<laughs> Venom?
Papa.
Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pochwalcie się rodziną i pozdrówcie mamę. Do zobaczenia.
I oglądaj.
Cześć!